Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam na telefonie Samsung F15 jesteśmy w stanie włączyć blokadę na odcisk palca, także zapraszam do oglądania. Aby włączyć blokadę na odcisk palca, oczywistym jest to, że musimy wejść w ustawienia. Także wchodzimy w ustawienia telefonu, następnie szukamy opcji bezpieczeństwo i prywatność, w opisie gdzie biometria i menadżer uprawnień. Klikamy to, następnie schodzimy sobie w dół. Jak widzicie, dodatkowe ustawienia bezpieczeństwa mamy biometrię. Klikamy. Następnie klikamy odciski palców, czyli drugą opcję. Narysujemy wzór, dajemy kontynuuj. Jak widzicie, czujnik znajduje się tutaj po lewej stronie, gdzie mamy włącznik telefonu. Także przykładamy teraz nasz palec. Oczywiście te czujniki z boku są troszeczkę ciężkie do tego zbadania, jak telefon nie macie w ręce, ale na spokojnie, jak Wam to się uda, będziecie zadowoleni. Jak widzicie, mamy 100% gotowe. Teraz wyłączymy nasz telefon. Jak widzicie, teraz go włączymy. Teraz przykładamy nasz palec. Jak widzicie, telefon nam się odblokował. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!